Cześć, ja jestem Nephrenn, witam Was serdecznie. Przed Wami kolejny odcinek Jak zdobyć, czyli prezentacja i sposób zdobycia kolejnego mounta. I pod ostatnim filmem w komentarzach wybraliście Twilight Drake'a, dlatego ja jestem w Northrendzie, ponieważ ten mount pochodzi z dodatku Wrath of the Lich King. No i tak ten właśnie mount się prezentuje, czyli Twilight Drake. Jest to grafika, znaczy model typowy dla tych właśnie Drake'ów, wszystkich, które praktycznie pojawiły się w tym dodatku. No ale oczywiście różni się kolorystyką, ma jakieś tam tutaj elementy typu właśnie rogi i no i po prostu ten kolor tak naprawdę go wyróżnia. Jest to taki mount dość mroczny. Ja nie jestem jakimś szczególnym jego miłośnikiem, chociaż wiem, że są osoby, którym naprawdę bardzo się podoba. Chociaż szczerze powiedziawszy, trzeba przyznać, że te skrzydła są fajnie wycieniowane, to znaczy tutaj mamy takie ciemne i idąc dalej do brzegów są jaśniejsze, więc no może robić wrażenie. I teraz tak, co należy zrobić, żeby tego mounta zdobyć? Otóż ja jestem w tym momencie w Northrendzie, tutaj mamy Dragonblight, a konkretnie Wyrmrest Temple. Tutaj jest świątynia, w której jest wejście do rajdu, w którym tego mounta możemy zdobyć. Mount raid nazywa się Obsidian Sanctum i tutaj musimy upewnić się, że robimy go w wersji 25-osobowej. Tak, mam zaznaczone 25 osób. I co jest jeszcze ważne, tam będziemy mieli takie trzy smoki, ale zaraz w sumie o tym powiem, co trzeba zrobić, żeby ten mount wypadł, bo ten mount jest 100% dropem, więc możemy sobie śmiało to robić raz w tygodniu i za każdym razem będziemy tego mounta zdobywać. Dobra, no to ja w takim razie wchodzę do rajdu i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. A więc tak, jesteśmy w środku i tutaj zobaczcie, mamy na mapie cztery czaszki. W środku oczywiście jest boss i mamy po brzegach trzy takie właśnie mini smoki. Teraz właśnie możecie je zobaczyć, tam jeden na górze jest, drugi z prawej strony, jeden naprzeciwko jest, choć daleko tego nie pokażę. I chodzi o to, że nie możemy tych smoków zabić. My tutaj już sobie zabiliśmy wcześniej trash, żeby po prostu skrócić ten filmik, nie pokazywać takich głupot, to tego już nie pokazywałem. Natomiast tutaj po prostu będziemy sobie bili smoka i nie możemy wcześniej zabić tych smoków, czyli po prostu teraz tylko i wyłącznie bijemy Sarthariona. Jeśli chodzi w ogóle o bicie tego, tak naprawdę można to sobie już śmiało solować. Tutaj nawet nie jestem pewien, czy nie trzeba być chyba w grupie nawet rajdowej, żeby wejść do tego rajdu, więc nie ma z tym problemu, a w dwie osoby to już jest po prostu no, czysta przyjemność. Czy tutaj jesteśmy w trzy. Naprawdę bardzo szybko da się go znukować. Nie trzeba tak naprawdę żadnymi mechanikami się przejmować. Tutaj pamiętam kiedyś z grozą to były takie fale ognia, które właśnie przechodziły czasem przez planszę, no ale teraz nie wiem, jak ona trafi, to zadaje jakieś 5 czy 10 tysięcy obrażeń, więc tak naprawdę nic nam to krzywdy żadnej nie wyrządzi. Chyba że ktoś chce achievement, bo jest achievement, o ile dobrze kojarzę, żeby po prostu tym nie dostać. No ale walka ta trwa tak krótko, jak się to robi właśnie w dwie czy trzy osoby, że po prostu nawet nie zdąży boss tego wykastować. O właśnie, te fale teraz przeszły bokiem. No to nie jest nic trudnego, one idą powoli jak żółw, więc nie ma problemu, żeby tego uniknąć.
Nie przejmujemy się żadnymi jakimiś tam adami, niczym nie ma co się po prostu przejmować, wystarczy bić bossa. No i dobrze, pada boss, zobaczcie, jest właśnie ten mount. To jest 100% drop, tak jak wcześniej mówiłem, czyli jeśli nie zabijemy tych smoków, ten mount na 100% będzie wypadał. No i oprócz tego mamy jakieś tam popierdółki, mamy bug i jakaś tam torba, nie wiem, z gemami czy temu podobnymi rzeczami. Też są fajne rzeczy do transmogryfikacji w starych rajdach, więc też warto przyjrzeć się tym itemom, zanim je sprzedamy. No i to było na tyle. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Piszcie w komentarzach swoje propozycje do kolejnych filmów i do usłyszenia. Cześć!